W dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak montować jak Setty, youtuber kojarzony z Fortnite'em. A więc co, lecimy do odcinka. Pierwszym efektem będą napisy. Klikacie tekst, domyślny tekst. Piszmy tutaj, załóżmy siema. Ustawiamy tekst na dole. Ustawiamy czcionkę, on z chyba Proximy Nova korzysta. I zajmiemy się stworzeniem popa. Klikamy keyframe, ustawiamy skalę na jeden. Klikam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, skalę na sto dziesięć, raz, dwa, trzy i skalę z powrotem na sto. Alt plus K. Tworzymy po prostu, żeby to było smooth. No i jeszcze z tyłu trzeba. No już animację. Duplikujemy tekst na tym na górze. Klikamy poświatę i ustawiamy trzydzieści na siedemdziesiąt na tym na dole. Klikamy obrys i klikamy cień. Cień ustawiamy na sto procent, rozmycie ustawiamy na piątkę i dystans na dziesiątkę. I mamy już napis. Kolejnym efektem, jaki będzie, to Anime Zoom. Jak usunąć zielone tło. Bierzemy usuń tło, chromiki, na zielone najeżdżamy i tutaj trzeba tak ustawić dobrze. Kolejnym efektem są przejścia. Musicie wziąć jakieś dwa kolory, przerzucacie, trzeba obrócić na czterdzieści pięć i teraz trzeba powiększyć. Keyframe, klikamy, przesuwamy znów keyframe, teraz jedziemy tutaj, keyframe, jedziemy dalej i jedziemy tu. Ustawiamy to mniej więcej tak. Alt K. Kopiujemy, bierzemy biały, wrzucamy na to i mamy chyba już efekt. To tutaj można wziąć właśnie tekst, piszemy swój nick, bierzemy czcionkę, no to chyba też może być Proxima Nova. Chyba dystans będzie na dziesięć też. Jednak trzeba zamienić kolory, bo tutaj był jednak biały. Animację, wyskok, na zewnątrz, wyskok. Kolejnym efektem, jakie on stosuje, to zoomy. Klikacie keyframe, przesuwacie, kolejny raz keyframe, klikasz keyframe, przesuwasz, taki efekt, że na przykład jak coś nie wychodzi, czy coś takiego, takie świerszcze. Bo robi też takie dynamiczne. Załóżmy, tutaj jest tak, tak i tak nagle jest takie przybliżenie. Kolejnym efektem to są glitch przejścia, więc wchodzimy w przejścia, piszemy glitch i tutaj po prostu wybieracie. Załóżmy, takie wygląda bardzo dobrze chyba. Kolejnym efektem to jest taki efekt wkurzenia się, że trzęsie się ekran, a więc wchodzicie w efekty, potrząsanie, które wyskoczyło i dajemy to tutaj.
Kolejnym efektem, jaki jest, to kodu twórcy. Ja już przygotowałem dla Was, co w paczce będzie. Wchodzicie w paczkę montażysty P S D i tutaj macie kod twórcy. Otwieracie i macie tutaj do edytowania wszystko. Ostatnim efektem, jaki dzisiaj Wam pokażę, będą animacje subskrypcji i łapki w górę. Settiego obie będą do pobrania w paczce do montażu, która jest w opisie. Ogólnie dla Was zrobiłem dwie takie animacje i patrzcie. To jest ta animacja. Jeszcze animacja lajka. To nie jest identyczna animacja, bo ją też robiłem. Wyglądają w ten sposób. To by było na tyle z tego odcinka. Możecie napisać, kogo styl montażu chcielibyście zobaczyć w kolejnym odcinku.